Cześć, witam Was serdecznie w trzecim dniu trasy. Ruszyłem dzisiaj o 8:15, tak, o 8:15 ruszyłem. Stałem na strefie w Sittingbourne. Oj, wczoraj ciężki dzień był na promie, ogólnie wspominałem w ostatnim odcinku. Tak wiało, że masakra. Drugi raz mi się tak zdarzyło w takich warunkach płynąć. Pierwszym razem też tak, kurczę, bardzo mocno wiało. Pamiętam, że było słychać, jak w kuchni tam talerze spadały. Właśnie przejeżdżam przez Oxford. A nawet nie wiedziałem, że Oxford jest miastem partnerskim Wrocławia. Jak wjeżdżałem niedawno do tego tutaj właśnie miasta, tablica stała. A tutaj taki jedno z takich rondek niezbyt przyjemnych. Lepiej się troszkę tak... No widzicie, jak krawężnik tutaj, kurczę, jest zorany. Jeszcze tak blisko słup postawili ze światłami. Także trzeba uważać, kurczę. Zwracać na to uwagę, bo tym bardziej w Anglii, gdzie jest z prawej strony, ta widoczność jest bardzo ograniczona. Także lepiej wcześniej sobie troszkę tak zajechać na prawą stronę, żeby jakoś to przejechać. Jeszcze mam 70 km, kurczę, nie wiem, czy tam dojadę. Jeszcze dojechać dojadę, ale nie wiem, czy mi starczy czasu na 4,5 godziny. 3 godziny mam wyjechane, 70 km. No, tak na styk troszkę. 10 minut zapasu będę miał. No dobrze by było dojechać, kurczę, bo już późna godzina jest. Dobra, zobaczymy zaraz, jak to będzie. No tam jest troszkę... No teraz to ogólnie już taką angielską landówką jadę. Będę jechał już do końca. No tu też taki niezbyt przyjemny skręt. No i tak to właśnie wygląda. Dzisiaj dzień rozładunku i załadunku.
No, tutaj też chyba takie rądko nieciekawe. O, no mówię, tutaj trzeba mieć szeroko oczy otwarte. Tutaj troszkę już lepiej. Także rozładuję się. No rozładunek mam też w takiej firmie, kurczę, na wiosce można powiedzieć. Ciasny też tam taki dojazd trochę jest, przez takie ciasne miasteczko będę tam przejeżdżał. Może jeszcze nawet w tej firmie się załaduję. Jest też taka możliwość, bo tam zdarzały się też załadunki właśnie. No fajnie by było. No i ciężko przewidzieć. No a zobaczymy, co będzie, to będzie. Nie ma co planować z góry. Najpierw trzeba się rozładować, a potem będę czekał na kolejne zlecenie. Temat spadającego lodu i śniegu z dachów naczep w okresie zimowym jest standardowym tematem powtarzającym się co roku. To jest kolejny przykład, jak kierowcy są traktowani, jakie ma się podejście do nich. Straszyć wysokimi mandatami, dyscyplinować, albo wejdziesz na dach i odśnieżysz, albo dostaniesz 3000 mandatu. A co mnie to obchodzi, że ty sobie nogę złamiesz? Co mnie to obchodzi, że sobie kark skręcisz? Mnie to nie interesuje, masz wejść na dach, bo jak nie, no to 3000 kary dostaniesz. To jest takie podejście. Najlepiej ukarać kierowcę i mieć po prostu problem z głowy. Bo to jest takie uciekanie od problemów. Ja rozumiem, bezpieczeństwo bezpieczeństwem, nikt nie chce nikogo zabić. Uważam, że jakby były te rampy, kierowcy by z nich korzystali.
Sam jak jestem w Niemczech można spotkać takie rampy. Parę razy ściągałem śnieg, podjeżdżasz pod rampę, wchodzisz na platformę, masz barierki, jesteś zabezpieczony. Trzeba trochę czasu poświęcić, 20 minut przynajmniej. Ale są ku temu warunki. I wtedy byłaby podstawa do ukarania. Panie kierowco, miał pan rampę 3-4 km wcześniej. Dlaczego pan nie zjechał, nie ściągnął pan tego lodu? Rozbita szyba, mogło dojść do tragedii. Niestety musimy panu nałożyć 3000 mandatu. Okej, rozumiem takie podejście. Chociaż 3000 mandat, no to też jest... No ale dobra, okej. Ale nie ma żadnych narzędzi do tego, żeby wejść na ten dach i bezpiecznie ściągnąć ten lód i śnieg. Nikt tego nie rozumie, że po pierwsze, wejście na taki dach potrzebna jest przynajmniej drabina 5-metrowa. Praca powyżej chyba 1,5 metra wymaga dodatkowych uprawnień w postaci jakichś tam badań wysokościowych. No ktoś może powiedzieć, kierowcy zawodowi, a na dach nie wejdą. Poróbcie sobie badania wysokościowe i dawajcie na ten dach. No okej. Może niedługo tak będzie, że wprowadzam obowiązkowe badania wysokościowe. W tym zawodzie różni ludzie pracują. Pracują starsi ludzie, którzy mają po 60 lat. Pracują kobiety. Pracują ludzie, którzy mają lęk wysokości. To takiego kierowcę, taki kierowca, który ma lęk wysokości, powinno się go zdyskwalifikować z wykonywania zawodu? No bo czegoś nie wiem, no chyba tak. Ale to jest po prostu uciekanie od problemów i wyciąganie pieniędzy od kierowców. To łatwych pieniędzy, bo wiadomo, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeśli będą opady śniegu, wyjedzie drogówka czy inspekcja nas zatrzyma. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy narażeni na mandat.
Karać i karać, nic więcej, aby tylko pieniądze szły do budżetu. I uciekanie od problemów. Nikt nie będzie się bawił w żadne rampy. Śmiać mi się trochę chciało, jak zobaczyłem jakiś czas temu w Oleśnicy, chyba w Oleśnicy, niedawno widziałem taki post. <laughs> Policja chyba dostała specjalne lusterka. No i dostała te lusterka, żeby przy kontroli sprawdzać, czy u góry na dachu jest śnieg czy lód. Powiem szczerze, że mnie troszkę to rozbawiło, bo przypuszczam, że takie lustro no też musiało jakiś tam atest przejść dla bezpieczeństwa policjanta. No i parę groszy, no parę złotych na pewno też kosztowało. To dlaczego nie wyposażono policjantów w drabiny? Może ta drabina by była trochę tańsza. Każdy radiowóz by miał na dachu samochodu taką drabinę, by sobie jeździł z nią. Ściągałby na parking kierowcę do kontroli. Wszedłby na dach po drabinie i by zobaczył dokładnie, bo tym lusterkiem co on tam sobie zobaczy? No nic nie zobaczy, tylko zobaczy z brzegu. Może się okazać, że z brzegu nie będzie nic, a będzie na środku jakiś płat lodu. A z drabiny by zobaczył więcej. Dlaczego nie wyposażono policjantów w drabiny? Ja też rozumiem kierowców z osobówek, bo to jest niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne. Można nawet kogoś zabić. Dlaczego nie spróbuje ktoś zrozumieć kierowców ciężarówek? Każdy tylko patrzy, aby te pieniądze wyciągnąć. Uważam, że to jest nie fair. No, rozpadało się. Dosyć tak nieprzyjemnie się zrobiło. I taki zastraszony kierowca wejdzie na ten dach i kiedyś stanie się tragedia. I kto za to odpowie? Nikt. Kto za to odpowie? No nikt. Czy ktoś weźmie za to odpowiedzialność?
Związków zawodowych w Polsce nie ma. Nie ma kto tymi kierowcami po prostu się zająć i coś dla nich zrobić. Dlatego jest jak jest. I myślę, że to wszystko na ten temat. Właśnie przejeżdżam przez miejscowość Cheltenham. A do rozładunku jeszcze mam 10 km. Będziecie mieli rozładunek w takich firmach, w małych miejscowościach, gdzieś tam na wioskach, no bo różne firmy są zlokalizowane. Starajcie się zawsze jechać tak raczej główną drogą, bo mówię, tak ciężarówką to kurczę można tak się wpierniczyć w jakieś kłopoty. Nieraz są takie sytuacje, że nie ma gdzie zawrócić, trzeba kurczę ruch blokować, na czuja gdzieś tam cofać, kurczę, no zdarzają się takie różne sytuacje. Też oczywiście miałem nieraz. Tutaj do tej firmy co jadę też jest, ogólnie była droga trochę krótsza, chyba 5 kilometrów. No nie wiem ile to czasowo by było szybciej, czy by było w ogóle szybciej ciężarówką. Trzeba wziąć to pod uwagę, że droga krótsza nie zawsze jest szybsza też, jeśli chodzi o ciężarówkę. Także starać się zawsze głównymi drogami dojeżdżać do takich firm. A, się paskudna pogoda zrobiła. Ciekawie. Szaro, buro i ponuro w tej Anglii.
A dzisiaj to chyba ciężko będzie się jeszcze załadować, chociaż no zobaczymy. O, panie. Tor z przeszkodami. Coś tam się narobiło. O. W takich małych miasteczkach to wystarczy, że ktoś tam stanął na awaryjnych i już zaraz korek się robi. I to tak wygląda. Najlepsze to są takie ronda. <laughs> Przez które będę musiał niestety przejechać. To przystanek. No, jeszcze pół godziny mi zostało, a 7 km to już powinien dojechać raczej. A ja już dojeżdżam. Jeszcze 600 metrów. Ale tutaj muszę zobaczyć, gdzie to dokładnie jest, bo to kurczę łatwo się pomylić z tymi wjazdami. A najgorzej wjechać i potem kurczę, najgorzej przejechać. I potem wracaj, zawracaj. Dobra, puściłem, a tutaj to jest tutaj, dobra, okej. No i to jest właśnie tu. Ale ciasno tutaj jest, kurczę. Wiesz, w miejscu tam trzeba się obrócić, ale to już po rozładunku, już na pusto. Będę musiał potem tam zobaczyć oponę, bo kurczę po krawężniku tam dosyć ostro przejechałem. Na tych rondach śmiesznych.
No, jesteśmy na miejscu. Zaraz wszystko będzie jasne, co i jak. Co i jak i co i dlaczego. <clears throat> Żadnego auta nie ma, to może mnie jakoś w miarę szybko ściągną. Taką folię się właśnie ładujemy do cwikał często. A jakby tutaj był jeszcze załadunek, to by byłoby fantastycznie. Dobra. Co będzie, to będzie. Dobra. Okej, idę się zameldować. Zobaczymy, co to będzie się działo. I rozładowany. Ile mi tu wyszło tej pracy? 43 minuty. Dobra, pół godziny będzie trzeba zaraz wykręcić jeszcze pauzy. 4:11 mam wyjechane. No niedaleko jest lejba, zaraz sobie podjadę. Dobra, zlecenia jeszcze nie mam. Dobra, trzeba się teraz obrócić tutaj na tym śmiesznym placu. A tutaj będzie dosłownie w miejscu. No i tu nie ma jakoś, nie ma innego wyjścia. Ogólnie firma spoko, fajnie ludzie tu pracują. No tutaj jest malutko miejsce, ale jest to do zrobienia. Tutaj jakąś wiatę, halę jakąś stawiają, tego nie było jeszcze tutaj. No, z parę miesięcy temu byłem.
No kuźwa. No i tak na styk tutaj. Nie było tych kurde rusztowań tutaj, to tutaj troszkę więcej tego miejsca było. A, spoko. Było jeszcze zapasu. Troszkę. Dobra, jedziemy. No i dobra, czekamy na zlecenie. Jadę pół godzinki sobie pauzy zrobię. Jakaś... Obiad nie będę robił, bo to nie ma czasu na rano obiad. Coś na szybkiego sobie zjem. Papiery podbite. Chyba też uważać na te papiery. Kurczę, ostatnio miałem, no w tamtym roku miałem taką sytuację. A z tymi regipsami co jechałem. No tak kurczę, przestrzegałem tych przepisów BHP. Błyskowy mi oddał papiery. A tak wziąłem te papiery, wrzuciłem sobie do auta. Zawsze ogólnie sprawdzam, bo to kurczę. Ale wtedy jakoś tak, nie wiem, odruchowo otworzyłem drzwi, wrzuciłem do auta, bo szybko się tam chciałem pospinać i...
Wchodzę do auta, kurczę, sprawdzam te papiery. O, wszystko mi podbił oprócz cemerki. No i teraz znowu, kurde, szukaj gościa. Do biura musiałem się tam cofać, kurczę. A także trzeba wszystko pilnować. Dobra, tutaj zaraz będzie taka fajna, fajna, niefajna rejba. <clears throat> Obowiązkowa przerwa. Czas na przerwę. Szybkie pierogi zjedzone. 45 minut. A w sumie 34 tu zrobiłem, ale 15 miałem wcześniej kręconą. Mam już zlecenie, w międzyczasie przyszło. Jadę do Kings Lynn po papier. Także kto ogląda w miarę na bieżąco, to wie co to, no plus minus, co to za firma, bo akurat robiłem nagranie podczas załadunku w tej firmie i tam właśnie z oglądających mnie, jak ktoś pamięta, to była ta firma, co ponad 9 godzin czekałem <clears throat> na załadunek. Wtedy zakończenia pracy nie zrobiłem i chyba dopiero po dziewiątkę wykręciłem i zadzwonili do mnie, żeby jeszcze wyjechać wieczorem się załadować, a papiery dopiero na drugi dzień miałem. Także jadę tam się ładować. Nie będę już tam nagrywał, bo tak żeby się nie powtarzać z tym wszystkim. No nic, trzymajcie się. Ja tam sobie na razie jadę jeszcze, no 240 km, no mam co jechać jeszcze. Zapraszam do subskrybowania. Dziękuję za wszystkie komentarze. Szerokości życzę wam wszystkim. Trzymajcie się, cześć.